Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek.
I Stanisław Zapotoczny, dzień dobry.
Chcielibyśmy dzisiaj z Państwem skomentować szopkę, jaką obserwujemy w polskim Sejmie.
Może dobrze, bo to Boże Narodzenie w pobliżu, <laughs> więc chyba, chyba to jest najlepszy czas, żeby szopki organizować.
A, <laughs> no tak. A dotyczy ona tak naprawdę powoływania, chęci powoływania komisji sejmowych. Tutaj te propozycje wychodzące ze strony nowego obozu władzy, które, która obejmie ster w naszym państwie. A chodzi konkretnie o komisje sejmowe odnośnie Pegasusa i druga komisja miała się zajmować tak zwanymi wyborami kopertowymi, które miały mieć miejsce w trakcie tak zwanej, podkreślę, tak zwanej pandemii. I teraz zachodzi pytanie, czy są to tematy tak naprawdę pierwszoplanowe i ważne do tego, aby to tymi sprawami się zajmować, przynajmniej w taki sposób. Jeżeli tutaj chodzi o sprawę Pegasusa, to jeszcze jest to sprawa taka, że jeżeli są pewnego rodzaju przesłanki, jest to może sprawa naprawdę i ważna, tak? Ale jeżeli chodzi o sprawy związane z tymi tak zwanymi wyborami kopertowymi, sprawa już tak naprawdę wyciągnięta zza pieca, czyli aby po prostu skanalizować znowu ponownie społeczeństwo, a jest tyle ważnych spraw, nad którymi warto by było usiąść i je przeanalizować, chociażby tutaj właśnie polityka międzynarodowa w kontekście wojny na Ukrainie, jak nasze państwo podchodziło do tego, czy w sposób właściwy, czy nie. Sprawa chociażby uzbrojenia polskiej armii, gdzie kosztem polskiej zbrojeniówki transferujemy olbrzymie pieniądze, miliardy złotych, aby uruchamiać nowe linie produkcyjne w innych państwach i to można powiedzieć na drugim końcu świata, gdzie w wypadku konfliktu, jeżeli chodzi tutaj o Europę, tak naprawdę wszelkiego rodzaju Drogi dostaw, jeżeli chodzi o logistykę, byłyby przerwane i to już widać, że nie jest to sprawa dobrze, w sumie dobrze zorganizowana, jeżeli chodzi o ozbrojenia polskiej armii. Także widzimy, drodzy Państwo, że jest spraw więcej, którymi należałoby się zająć już teraz, a ponownie kanalizują nas sprawami takimi, aby po prostu zrobić dużo szumu wokół czegoś, co jest mało istotne.
Więc chciałbym tutaj jeszcze podkreślić, żeby to wybrzmiało jednoznacznie, nie jesteśmy przeciwnikami komisji śledczych. One w przeszłości rzeczywiście odegrały pewną rolę, bo sprawa mediów dla Gazety Wyborczej i tamtejsza komisja śledcza, kiedy wyświetlono, jak wyglądały te relacje pomiędzy ówczesnym rządem S L D a Michnikiem, który załatwiał sobie prawa do, bodaj pamiętam, telewizji czy czegoś takiego. Chociaż oczywiście nie, poza Lwem Rywinem to nikt tutaj nie odniósł żadnych, nie poniósł żadnych konsekwencji. Lew Rywin jakiś tam e, krótki okres odsiedział w więzieniu, Adam Michnik nie, więc można powiedzieć, że efekt tamtejszej komisji poza jakimś medialnym był de facto żaden. Może na krótki czas zablokowało to Michnika, gdy idzie o dostęp do telewizji, bo w tej chwili chyba już jakąś telewizję posiada. Druga taka ważniejsza komisja, która pokazała pewne rzeczy, to była do spraw Orlenu. Na tej komisji niektórzy politycy do tej pory czynni w życiu politycznym się, można powiedzieć, wylansowali. Ale tak już patrząc na czasy rządów obecnego reżimu, to nie było żadnej istotnej komisji śledczej, a właściwie tylko jedna, i to ta jedna komisja została powołana już w czasie de facto kampanii wyborczej i dotyczyła wpływów rosyjskich w Polsce. Widać to, czy pokazuje to, że nie było celem tego reżimu ujawnienie tych wpływów rosyjskich w Polsce, było tylko zrobienie jakiejś hucpy na potrzeby kampanii wyborczej, bo z sondaży wynikało, że ludzie, którzy wymarli na skutek braku leczenia w czasie pandemii i potem szczepienia, mogą być tymi, których zabraknie, gdy idzie o głosy potrzebne dla Prawa i Sprawiedliwości do pełnienia władzy. No i rzeczywiście zabrakło tych około cztery, znaczy spadła liczba poparcia w stosunku do poprzednich wyborów o czterysta jedenaście tysięcy, a te czterysta jedenaście tysięcy dałyby około rzeczywiście czterdzieści jeden mandatów i trzecią kadencję PiSowi, więc można powiedzieć, że PiS przez swoje bezprawie plandemiczne doprowadził do tego, że część tego elektoratu starszego, który najczęściej właśnie popierał PiS za to, że były te emerytury któreś tam N T i tak dalej, ten elektorat z braku dostępu do służby zdrowia w czasie pandemii i skutek szczepień po prostu został wybity. Natomiast gdy idzie o komisje śledcze dotyczące dotychczasowego reżimu, to oczekiwałbym na przykład komisji śledczej dotyczących, dotyczącej K P O. Jeżeli Krajowy Plan Odbudowy został podpisany przez premiera Morawieckiego, a nawet prominentni członkowie, działacze, posłowie PiSu nie byli w stanie rozszyfrować, czyli po prostu im tej informacji nie przekazano, co zostało podpisane, to skoro funkcjonariusz państwa zaciąga potworne zobowiązania, dodatkowe, podkreślę, zobowiązania, bo K P O jest w tej chwili spłacane. K P O jest dwuczęściowe. Część to są pieniądze z Komisji Europejskiej, a na, znaczy z Unii Europejskiej, a na Unię Europejskiej płaci, Europejską płacimy haracz i prawdopodobnie od najbliższej perspektywy finansowej, budżetowej Unii Europejskiej będziemy płatnikami już netto, więc można powiedzieć, że to sobie finansujemy. Druga część K P O była sfinansowana, z, czy jest finansowana z pożyczek zaciągniętych przez Unię Europejską. Te pożyczki spłacamy, nie widząc jednocześnie K P O, więc jest pierwsze pytanie, dlaczego w ogóle y, ktoś, kto miał dostać te pieniądze, bo już je spłaca, ma zaciągać dodatkowe nowe zobowiązania w postaci jakichś kamieni milowych, ażeby te pieniądze dostać. Więc po co to wszystko było? I tutaj bym oczekiwał. Drugiej komisji na przykład bym oczekiwał, na jakiej zasadzie prowadzi się tak zwaną politykę ekologiczną. Na jakiej podstawie ktoś podpisuje Fit for thirty, Fit for fifty-five, bo to już jest zasługa, jak pamiętam, ze szczytów Glasgow z grudnia dwa tysiące dwudziestego roku obecnego premiera. Na jakiej podstawie dokłada się potwornych, przeróżnych podatków do nośników energii w Polsce, kiedy tak dużej ilości podatków w nośnikach energii w innych krajach nie ma. Ale to już bez znaczenia jest nawet, że tych podatków jest mniej lub więcej. Tylko pytanie, gdzie jest prawda? I my wiemy, jaka ta prawda jest. Ale właśnie, skoro taka ta prawda nie chce być, nie została ujawniona przez osiem lat dotychczasowego reżimu, to nowy reżim, jeżeli jest w opozycji rzeczywistej do dotychczasowego, powinien te rzeczy wyjaśnić i powiedzieć, gdzie są dowody na to, że jest jakiś efekt cieplarniany, pokazać historię geologiczną Ziemi, bo tam też wynika z niej, że na przykład było morze na prawie całym terytorium Polski, stąd mamy skały wapienne aż do samego południa, że były jakieś dżungle na terenie Polski, bo na samym południu mamy z pokłady węgla kamiennego. Więc to są fakty historyczne z historii geologicznej Ziemi, na które jakoś nikt się nie powołuje. Jednocześnie krzyczy na temat jakiegoś efektu cieplarnianego, gdzie po pierwsze temperatury na, na globie ziemskim badane są w porywie może przez dwieście czy trzysta lat. A jak już patrzymy na perspektywę nawet taką, to mieliśmy małą epokę lodowcową. Przecież ludność Grenlandii w piętnastym wieku wymarła, więc dlaczego Komisji Śledczej w sprawie tej drańskiej polityki obciążającej nasze kieszenie w postaci cen nośników energii nikt nie chce zweryfikować i po, pozwolić przed taką komisją, ażeby stanęli ludzie, którzy mają wiedzę, którzy rozumieją te sprawy i żeby mogli powiedzieć, jaka jest prawda. Jednak tutaj nie widzimy żadnej rozbieżności. Zamówienia dla przemysłu, a właściwie dla obronności, to jest kolejna rzecz. Dlaczego potworne setki miliardów złotych mają wypływać z kraju, a jednocześnie tutejsze zakłady produkujące na potrzeby wojska nie mają dostawać tych zamówień, zwłaszcza że w niektórych dziedzinach te, ten sprzęt może być nasz, bo owszem, przemysł lotniczy został zniszczony, to zarówno gdy idzie o samoloty, jak i o helikoptery, no ale jeszcze czołgi możemy produkować w Polsce. Broń artyleryjską możemy produkować w Polsce. Jakieś samobieżne działa, armata, haubice i tak dalej możemy produkować w Polsce. Uzbrojenie, wyposażenie, czyli amunicję możemy produkować w Polsce. Dlaczego tego się nie rozlicza? Dlaczego w Polsce nie mamy jednolitych systemów uzbrojenia? Jednego dla lotnictwa, jednego dla broni rakietowej, jednego dla wojsk pancernych i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli mamy sytuację taką, że mamy w Polsce pięć rodzajów broni pancernej, powszechnie nazywanej czołgami, no to nie mamy niczego innego jak sytuację po pierwszej wojnie światowej, gdy nie mieliśmy w ogóle własnych zakładów zbrojeniowych, a jednocześnie po armiach rozbiorowych odziedziczyliśmy y, przynajmniej trzy, a nawet cztery różne systemy y, uzbrojenia i y, w przypadku tej potrzeby, jaką mieliśmy w związku z najazdem rosyjskim w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, właściwie tak, dziewiętnastym i dwudziestym roku, to się okazywało bardzo często, że jak były karabiny, to nie było amunicji, a jak była amunicja, to nie było karabinów. Właśnie na skutek takiej polityki, tylko wtedy to była polityka zaborców, więc to było naturalne, że ówczesne władze odziedziczyły pewien stan rzeczy. Natomiast w tej chwili obecny reżim i poprzednie reżimy właśnie taki stan rzeczy nam kreują.
Tu potrzeba komisji śledczej, bo podobno jesteśmy strasznie zagrożeni przez jakichś nielegalnych emigrantów, prawda? Więc ja pytam, dlaczego nie ma komisji do spraw legalnych migrantów? Przecież tych legalnych migrantów to jest około cztery miliony. A jednocześnie robi się szopkę i buduje się mury po to, żeby nie wpuszczać jakichś nielegalnych migrantów. Przecież ci legalni to byli ci nielegalni, którzy byli yy, przez ten mur nie wpuszczeni. Więc dlaczego tu nie ma tej komisji? Dlaczego nie ma komisji do spraw pandemii? Przecież największa zbrodnia w historii P R L u, tyle ofiar śmiertelnych, jakie kosztowała Polskę pandemia, nie było nawet za czasów stalinowskich do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Ja przypomnę, dwieście tysięcy nadmiarowych zgonów do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dodatkowe siedemdziesiąt osiem tysięcy nadmiarowych zgonów w stosunku do pięćdziesięcioletniej średniej. Jakim wynikiem zakończy się bieżący rok, to za niedługo zobaczymy. Więc to bym oczekiwał, żeby zostało wyjaśnione, czy to, co zostało zrobione, a przypomnę, że myśmy właśnie o tym trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku na rynku wrocławskim o kłamstwie i bezprawiu pandemicznym i, i błędnych działaniach medycznych już mówili. I to potem nawet przez Rzecznika Praw Obywatelskich zostało trzy dni później potwierdzone, ówczesnego Rzecznika Praw Obywatelskich, więc człowiek miał trochę odwagi cywilnej, żeby powiedzieć, że to, co jest robione przez jednych i drugich, czyli ten dotychczasowy reżim i ten, który od jedenastego grudnia będzie, że to było nie w porządku, bo to było nielegalne po prostu. I ja pytam, czy za tą, za te działania ktoś zostanie rozliczony i dlaczego nie ma pomysłu na komisję śledczą dotyczącą pandemii? A fundusz pandemiczny sto dziewięćdziesiąt pięć miliardów złotych wydanych nie wiadomo na co. Po co to wszystko było? A zlikwidowane kilkaset tysięcy mikro i małych przedsiębiorców polskich, bo przecież nie zagraniczne. Zagraniczne świetnie się mają, bo żadnych podatków w Polsce nie płacą. Natomiast polskie mikro i małe przedsiębiorstwa są dobijane przez bandyckie zusy y, robione przez ten reżim. Więc ja pytam, dlaczego nie ma pomysłów na rozwiązanie problemu zusu? Niemcy już wiele lat temu wprowadzili dobrowolny ZUS, gdy idzie o przedsiębiorców, bo widzieli, do czego to doprowadziło. Ich gospodarkę, czyli wybijanie rodzimej przedsiębiorczości. Dlaczego ten reżim przez osiem lat tego nie zrobił i dlaczego nowy reżim w zakresie tym nowych propozycji nie składa? Więc mamy mnóstwo przeróżnych tematów. Już nie powiem o rolnictwie, które w zasadzie już zostało dobite, jest dobijane do końca, bo to, co w tej chwili w tym roku zostało zebrane w Polsce, to w zasadzie już nie będzie możliwe do sprzedania, bo zostało nawiezione ze wschodu i ciągle jest nawożone potężne ilości. Tutaj żadnych pomysłów ze strony nowego reżimu nie słyszę. O przedsiębiorstwach transportowych wspominaliśmy. Tutaj też nie ma żadnego pomysłu, żeby zabezpieczyć przed nieuczciwą konkurencją ze wschodu, z, z terenu oczywiście Ukrainy. I tak dalej, i tak dalej. Więc można by mnożyć te potrzeby, które są w Polsce i którymi trzeba się naprawdę zająć po to, żebyśmy my nie poszli jeszcze w większe dziady, bo już teraz zadłużenie państwa zostało powiększone o tyle samo mniej więcej, pewnie jak wyjdą wszystkie te informacje, o ile rządy ośmioletnie Tuska. No, przypomnę, że za czasów Tuska dług państwowy zwiększył się o około siedemset miliardów złotych. I ja jestem przekonany, że ten rząd po tych ośmiu latach nie mniejsze długi nam zafundował, więc widzimy, że w zasadzie te rządy w niczym się nie różnią, poza serwilizmem. Licytują się tylko, że może trzeba być bardziej spolegliwym wobec Ameryki, albo bardziej wobec Berlina, albo bardziej Tel Awiwu, albo Kijowa, albo Moskwy, albo jeszcze czegoś innego. I tylko o to się licytują, natomiast nie licytują się o sprawy polskie, bo to ich po prostu nie interesuje. Interesują ich po prostu kolejne synekury. Kolejne pytanie, dlaczego tutaj nikt nie zajmuje się energetyką? Z jakiej racji wprowadza nam się pomysły na energetykę odnawialną? I, i co krzyczy jeszcze obecny reżim przeciwko tamtym, że wiatraki chcą budować? No ale przecież to Orlen ma wybudować największą farmę wiatrową w Polsce na Bałtyku, koło Łeby. Więc o co tutaj chodzi? Kto tutaj, że tak powiem, ma jakiś nowy pomysł? Poza tym, że oczywiście jak nam czy jedni, czy drudzy wybudują te wielkie farmy wiatrakowe, to będziemy mieli prąd trzy razy droższy, o czym mówiliśmy już w jednym materiale, gdy idzie o przykład Holandii. Bo właśnie koszty produkcji prądu w Holandii są trzy razy większe niż obecne koszty produkcji prądu w Polsce, a trzeba pamiętać, że już teraz płacimy bardzo ciężkie podatki na te wiatraki, które już są, na tą fotowoltaikę, która już jest i różne inne bezmyślne rozwiązania, które przecież na efekt cieplarniany ani na inne rzeczy żadnego wpływu nie mają, bo Europa, która jest, że tak powiem, ogonem świata albo nawet ogonem Azji, bo o ogonie świata to za dużo mówić, pod względem przemysłowym, pod względem liczby ludności, nie jest w stanie przebić, znaczy inaczej, nawet gdyby przestała cokolwiek emitować, to Azja i rozwijające się tamtejsze kraje, Afryka, Ameryka Północna i Południowa i Australia, że tak powiem, te zredukowane limity emisji w Europie w dwójnasób, w czwórnasób albo jeszcze bardziej wielokrotnie zwiększą. Więc gdzie jest w tym wszystkim jakaś logika, gdzie jest jakiś zdrowy rozsądek i gdzie jest jakaś reakcja nowego reżimu na to, co dotychczasowy reżim przez osiem lat czynił?
Smutne, drodzy Państwo, jest ta sytuacja. Nie ma co się oszukiwać, większej, jakiejś lepszej jakości na pewno nie będziemy widzieć, nie doświadczymy, gdyż jeżeli <clears throat> spojrzymy historycznie, są to osoby, które tak naprawdę rządziły, jak tu Stanisław wcześniej wspomniał, już wcześniej.
No to może się wtrącę, bo słyszałem, że nowym ministrem spraw zagranicznych ma być najlepszy minister spraw zagranicznych najpierw PiSu, a potem najlepszy minister spraw zagranicznych Platformy.
Sikorski.
Otóż to właśnie.
Także, <laughs> także, także nie oszukujmy się, dobrej zmiany znowu nie będziemy mieli.
Wuj, wójt z Chobielina. <laughs> Nie, sołtys Chobielina.
E, tutaj ja bym chciał jeszcze tak na inny wątek zwrócić uwagę, bo tutaj Stanisław wspomniał odnośnie transport, branży transportowej i e, tych protestów, które odbywają się właśnie na wschodniej granicy w obronie tej e, własnego biznesu. E, ja bym chciał tu zwrócić uwagę na jeden aspekt. Drodzy Państwo, zauważcie, że ludzie, którzy, którym się zaczyna coś źle dziać, to dopiero zaczynają gdzieś protestować i głośno krzyczeć. Tak samo było w trakcie tak zwanego kowida. Zobaczcie, że wtedy raptem budzili się ludzie, którzy działali w branży gastronomicznej, hotelarskiej. Ja zadam pytanie, gdzie są te? Po prostu ci ludzie krzyczeli głośno, bo po prostu oni tracili, tak? Teraz protestują, strasznie krzyczą transportowcy, ale gdzie ci ludzie byli wcześniej? I gdzie ci ludzie będą, jeżeli ta sprawa ucichnie, w jakiś sposób zostanie rozwiązana? Nie, ci ludzie nie będą się niczym interesować. I tutaj właśnie problem jest natury społecznej. My jako społeczeństwo tak naprawdę przestaliśmy się interesować sprawami ważnymi, nie dostrzegamy, nie mamy szerszego horyzontu, nie, nie widzimy wielu rzeczy, nie łączymy tego w jedną całość. Dostrzegamy to tylko wtedy, kiedy nas bezpośrednio nas uderzy po kieszeni. Jeżeli nasz sąsiad, jemu się chałupa spali, to my po prostu będziemy się z tego śmiali, a dopiero zaczniemy płakać, jeżeli nam się nasza chałupa zaczyna palić. Tak nasz, nasz wygląda nasz przekrój naszego społeczeństwa. I tutaj upatrywałbym właśnie próby zmiany wszystkiego, czyli najpierw spojrzeć na siebie, drodzy Państwo. Jeżeli my nie spojrzymy na siebie, nie zaczniemy tych zmian od siebie, to nie oszukujmy się, ci politycy na Wiejskiej nic za nas nie zrobią.
Tak, tutaj na podsumowanie odwołam się do starożytności, do Aten. Ateny to było państwo, które rozkwitało dzięki temu, że po pierwsze świetnie swoje faktorie handlowe potrafili lokować po całym basenie Morza Śródziemnego i, i Morza Czarnego, no ale też dzięki swojej także potędze militarnej, mając zdolność podbijania po prostu sąsiednich miast, państw, najpierw greckich, a także później w szerszym zakresie. I tam nie było powszechnego obywatelstwa tak jak mamy teraz. W Atenach było milion może niewolników, a może nawet więcej i około trzydziestu tysięcy obywateli. Obywatelstwo w Atenach zobowiązywało i Tukidydes pisał, że taki obywatel, czyli ten człowiek wolny w Atenach, który nie zajmuje się sprawami politycznymi, czyli sprawami swojego polis, swojego państwa, Aten, jest traktowany jako idiota. Krótko mówiąc, to, że mamy powszechne obywatelstwo w tej chwili w państwie polskim, zobowiązuje nas do jakiegoś zachowywania się w sposób właściwy, w sposób obywatelski, tak jak to rozumieli starożytni obywatele Aten. Więc apeluję też tu właśnie o jakąś szlachetność, która będzie wyprowadzała nasze myślenie i nasze, nasze, powiedzmy sobie, działanie poza perspektywę własnego nosa, własnego mieszkania czy własnego ogródka. Właśnie odpowiedzialność za sprawy publiczne to jest rzecz obywatelska. I tutaj potrzeba nam takiego zachowania, takiego myślenia i takiego działania, jakim wtedy no, wyróżniali się obywatele ateńscy, dzięki którym właśnie to państwo ateńskie mogło rozkwitnąć, mogło podbić sąsiednie tereny i mogło z tego czerpać korzyści, bo po to są podboje, żeby były z tego jakieś korzyści, a nie jakieś okupacje dla jakichś reżimów zewnętrznych, z których żadnych pożytków nie mamy, jak chociażby mieliśmy z Irakiem i z Afganistanem. I o to właśnie apelujemy, żeby poczuć się obywatelem odpowiedzialnym za swoje sprawy, swojej rodziny, swojego, swojej gminy, swojego kraju. To musi nastąpić takie przebudzenie, żebyśmy mogli po prostu żyć lepiej, żyć godniej i powstrzymać czy zablokować te wszystkie złe procesy, które na Polskę sprowadzają centralne i lokalne reżimy, także w te w samorządach, bo jak mamy tą politykę lewackich ideologii Nowego Światowego Ładu pod taką generalną nazwą stręczonych w różnych sferach, nie tylko w sferze gospodarczej, ale także w sferze moralności, w sferze różnych zachowań międzyludzkich, w sferze płciowości. To wszystko łączy się w jedno działanie antyludzkie i my musimy to rozumieć i musimy przeciw temu wystąpić, a nie potulnie czekać, aż nam dziecko zakomunikuje, że jest kotopsem albo chłopak dziewczynką, a dziewczynka chłopcem, bo już takie rzeczy są. Zanim będzie jeszcze nas stać na to, by świeciły się żarówki w naszym domu, zanim jeszcze będzie stać nas na to, żebyśmy mieli ogrzewane domy, bo przecież to, co robił tamten reżim, no jeszcze obecny i ten, który jedenastego grudnia zaprzysiężony zostanie, przecież oni się tymi sprawami nie zajmują. Bo ich zarobki są takie, że ich będzie na ten prąd stać, na te samochody nowsze i tym podobne rzeczy. Natomiast państwa prawdopodobnie z czasem coraz większej liczbie na to już stać nie będzie. I dlatego po raz kolejny apelujemy, aby się łączyć w działaniu na rzecz dobra, nie dać się zwieść tym, którzy będą wciągać państwa w jakieś, jakieś zbiórki niepotrzebnych podpisów po to, żebyście może zmarzli w ten niekorzystny w tej chwili wilgotny czas, zachorowali i jeszcze mieli problem ze zdrowiem. To do niczego nie doprowadzi. To trzeba rozwiązywać systemowo, a nie poprzez takie bieganiny.
Tak więc na zakończenie, drodzy Państwo, zachęcamy do refleksji i dziękujemy za uwagę i zachęcamy do następnego razu.
Do usłyszenia.